I Finlandii, kurczę, lot przebiegł dosyć szybko, ale muszę zobaczyć, czy nie jesteśmy godziny w plecy, bo tu jest chyba inna strefa czasowa, no ale cóż, takie życie. Widzę, że lotnisko całkiem wpyte, wszystko dobrze opisane. Przed chwilą słyszałem nawet polską mowę, czyli czuję się jak u siebie, nie jest źle, idę odebrać bagaż. No, kamera mi się zawiesiła, musiałem kurde na chwilę baterię wyciągnąć, wsadzić ponownie. No i co, czekam sobie tutaj, aż mój bagaż zjedzie. Następnie, kurczę co, no myślę, że zacznę się przemieszczać do hostelu, jestem godzinę w plecy, no bo jest zmiana strefy czasowej i tak dalej, ale co to za problem. No hejże, właśnie zajechałem do centrum Helsinek z lotniska. Przemieściłem się tu komunikacją miejską 615 albo 617, już nie pamiętam. No można tu jeszcze dojechać w ten sam, znaczy w podobny sposób pociągiem, bądź jakimś prywatnym przewoźnikiem autokarowym, Finnair czy coś takiego. No ceny są przystępne, no bo za to zapłaciłem zaledwie 4,60, kurwa, czyli tam 20 parę złotych. Nawet nie, coś koło 20, no, bo euro, no nieważne. W każdym bądź razie, kurwa, no w porównaniu do Szwecji, no to mega jest różnica. Także to mnie cieszy. Zauważyłem na wstępie, że ceny są już tańsze. No może miasto nie robi wstępnie takiego wrażenia, ale myślę, że zyska przy bliższym poznaniu. U was pewnie będzie teraz tak koło 16:40. No, a u mnie już jest 17:40. No idę znaleźć nocleg, zobaczymy, jak to wszystko będzie. Na koniec krótki rzut kamerą na Helsinki. No, doszedłem do wniosku, że trzeba coś tutaj nagrać. Znajduję się już w Helsinkach, zameldowałem się, kurczę, na hostelu. Może trochę drogi, ale noclegi nie należą tu do najtańszych, ale dobrze przynajmniej, że ceny w sklepach są przyzwoite. Wyszedłem teraz na miasto, jest już ciemno, jest godzina różnicy w porównaniu do Polski. Znaczy się, że tu jest 19, no u was, u nas jest 18. Tutaj widzimy jakiegoś zająca, kurczę, który w ogóle się nie boi. Mogę sobie do niego podejść. No, zaczyna uciekać. <laughs> Naprawdę, jak żyję, czegoś takiego nie widziałem. No hej, właśnie wbiłem na dworzec kolejowy główny w Helsinkach. Kurczę, zobaczymy, jak to wszystko tutaj wygląda. Tutaj, jak widzicie, jest także wejście na dworzec, kurde, autobusowy. No i cóż, dworzec jak dworzec, z tego co wstępnie udało mi się ustalić, zaraz zobaczymy. No właśnie, zjeżdżam na stację metra. Przejadę się nim, ale chyba nie dzisiaj.
Jeżeli chodzi o pierwsze wrażenie, jakie wywarły na mnie Helsinki, no to jak widzicie cały czas idę, także na kolana mnie nie powaliło, no i myślę, że tak nie zostanie, że to się jednak zmieni, że to na razie jest taka randka w ciemno, no i kurczę, jutro po prostu będzie kolorowo, nie? To miasto zyska przy bliższym poznaniu. Będzie co nagrać, będzie o czym opowiadać. No a teraz pokażę wam jeszcze takie atrakcje. Miłym zaskoczeniem jest fakt, że ceny, kurczę, w Helsinkach już no są dosyć atrakcyjne. No noclegi może nie są zbyt tanie, no bo kurczę, za dwie noce w hostelu zapłaciłem około 200 zł. Może nie jest to jakiś też kiepskich standardów hostel, ale nie jest to nie wiadomo co, no naprawdę jest drogo, nie? Jednak to też Skandynawia, chociaż już o wiele tańsza niż Szwecja. Można tutaj zjeść za w miarę normalne pieniądze, nieduże. No i tu już jest wejście chyba do samego metra. Na razie nie będę wchodził, bo tutaj no chyba trzeba coś okazać, jakiś bilet w jakiś tam sposób. No nie chciałbym skończyć jak w Macedonii, że mnie złapały Kanary, kurwa, bo jechałem autobusem jakimś tam, gdzie nie mogłem w ogóle biletu kupić, co nie, ale musiałem wracać, no bo musiałem wracać, kurczę, przemieścić się to właściwie do Belgradu. Teraz wyjadę z powrotem do góry. No, w ogóle myślałem, że jeszcze trochę ponagrywam wieczorem w tych Helsinkach, kurczę, pogadam jakiś głupot trochę do kamerki, tak jak teraz. No ale powiem wam szczerze, że no jakoś brakło mi mocy w dniu dzisiejszym. Jestem zmęczony, jakiś kurde przemarznięty, no żeby nie rozwinęło się to w chorobę. Idę trochę wypocząć na hostelu, naładować baterie swoje i w swoich akcesoriach, które posiadam. A no co, myślę, że na siłę nie ma co nagrywać, kurczę i tak dalej, że jutro po prostu to wyjdzie lepiej, fajniej, przede mną jeszcze 5 dni, także skupmy się na tym, będzie dobrze, na razie. No a tutaj właśnie podchodzę pod mój hostel, kurczę, zaraz wam go pokażę. No widzicie tam Hilton. Nie no, świruję, tak naprawdę to śpię w nieco innych warunkach, nie sam na pokoju. No ale nie narzekam, to też jest ciekawe doświadczenie. Znam wielu ludzi, którzy nawet będąc bogatymi woleliby spać w hostelu z tego względu, że mogą poznać ludzi z całego świata i tak dalej. No ja niestety jeszcze nie mam takiej umiejętności, znaczy powiem tak, dobrej znajomości języków obcych. Trochę to tego żałuję i będę musiał nad tym popracować. Mam nadzieję, że to się zmieni, bo naprawdę czasami Poznaje się fajnych ludzi, kurczę, i fajnie by było o takie znajomości się zatroszczyć, tak? Ze zmęczenia mi się już język pląta, no ale staram się dla was nagrywać mimo to. Docencie to proszę. Właśnie przed chwilą gościowi w autokarze pierdalło opona. Fu. Takie było huknięcie, kurde, że połowa psów to uciekła. No szczerze wam mówię, nie? Teraz robi gościu obczajkę, co mu się tam stało, co mu się tam stało. Ha. Nie myślcie, że to ja mu kurwa jakieś szkło rozbite podłożyłem, ale widzę, że rusza. To może był ślimak, może ślimak strzelił, chuj wie. Tak sobie właśnie idę, kurczę, na hostel i uświadomiam sobie, że spędzę jednak pierwszą noc w nowym miejscu z całkowicie obcymi mi ludźmi, chuj wie skąd. I <laughs> tak się zastanawiam, czy były na przykład takie przypadki, że w hostelach dochodziło do gejowskich gwałtów. A są tam chyba sami goście. Czasami są to pokoje koedukacyjne, że są i dziewczyny, i chłopacy, no i zastanawiam się właśnie, bo teraz są sami chłopcy, jak to wszystko wyjdzie. No jest trochę obawa, no ale myślę, że kurwa zobaczymy, kto kogo wyrucha. No tak wygląda mój pokój na hostelu w Helsinkach. Kurczę, no nic specjalnego, no trochę drogi, ale tu śpi jakiś Chińczyk, no teraz go nie ma, także musicie mi uwierzyć na słowo. Tutaj na górze był jeszcze jeden koleś, nie wiem skąd, ale już go nie ma, chyba nie będzie, bo zabrał wszystkie swoje rzeczy. A tu jestem ja. Nie ma co narzekać.